Siemaneczko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na test masy nowości. Tyle kosmetyków, ile mam dzisiaj do przetestowania, to głowa mała i powiem Wam, że część z nich jest dla mnie małym zaskoczeniem, dlatego że dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z drogerią Ezebra. Jest to drogeria internetowa, którą myślę, że większość z Was dobrze zna. I część kosmetyków miałam okazję i ten przywilej wybrać sama, ale Ezebra dołączyła mi do tego zamówienia jeszcze kilka innych produktów, których się nie spodziewałam i których jestem bardzo ciekawa, bo też dzieliłam się częścią z nich z Wami na Instagramie ostatnio. Także jeżeli jesteście ciekawi takich świeżynek nowości, ale też kilku pewniaków, które już znam, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. Ok, moi drodzy, i zanim przejdę do makijażu, jeszcze na szybko zaaplikuję pielęgnację, którą również dostałam od marki Ezebra, o którą poprosiłam i mam tutaj na myśli produkty już przeze mnie sprawdzone, czyli krem odżywczy na dzień S P F trzydzieści z Bielenda SUPREMELAB oraz odżywczy krem pod oczy z ceramidami. Nakładam S P F trzydzieści teraz, dlatego że mamy już późne popołudnie, dlatego aż taki wysoki faktor nie będzie mi potrzebny. I jeśli chodzi o Bielendę, ja już znam kilka serii. Bardzo lubię fioletową, lubię właśnie tę żółtą, także cieszę się, że będę miała teraz jej zapas. Następnie przechodzę do kremu pod oczy. On ma taką pompeczkę, więc jest higieniczny. I nakładam go pod oczy i na powieki. O, i słyszę, że zagotowała mi się woda na kawę, także idę ją sobie zaparzyć i zaraz do Was wrócę, akurat pielęgnacja zdąży się wchłonąć. I z racji tego, że Ezebra podesłała mi podkład, który już dobrze znam i Wy też znacie, jeżeli oglądacie mnie regularnie, bo jest to jeden z moich ulubionych, długotrwałych, kryjących podkładów w naprawdę niezłej cenie jak za tę jakość. Mam tutaj na myśli BPerfect Chroma Cover. Wzięłam go sobie w odcieniu N dwa, mówię, wezmę ciemniejszy, bo będę po samopalaczu mocno opalona, także przyda mi się, ale dzisiaj, jak się okazuje, opalona nie jestem, czekam, aż mi opalenizna zejdzie, zrobię jeszcze jeden peeling i dopiero zaaplikuję samoopalacz. Także skorzystam dzisiaj z odcienia C dwa, ale zanim to zrobię, to nałożymy na twarz, na połowę twarzy produkt, który widziałam na TikToku. I mam tutaj na myśli Nyx Pore Filler, który na tych TikTokach wygląda jak gumka do porów. I mamy tutaj do czynienia z takim stickiem, który aplikujemy sobie w miejscach, gdzie mamy rozszerzone pory i one mają podobno znikać. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Nałożę go, tak jak wspomniałam, na prawą stronę mojej twarzy i zobaczymy, czy będzie faktycznie jakaś różnica. Na prawą, a może powinnam nałożyć go na lewą stronę, bo tutaj mam kamerkę, także tak zrobimy. Nałożę go na lewą stronę mojej twarzy. W miejscach, gdzie mam najbardziej rozszerzone pory, czyli tutaj na policzku, na połowę brody. Uuu, to działa, przynajmniej na razie. Baza nie jest jakoś bardzo mocno silikonowa, nie jest też tępa. Tak jak jej poprzedniczka, baza Pore Filler z N Y X-a, miała taką dosyć tępą, gęstą konsystencję. Nałożę ten produkt również na połowę czoła. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje.
No baza faktycznie bardzo ładnie wygładza pory przed nałożeniem podkładu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później, kiedy nałożę podkład, przypudruję go, a przede wszystkim jak będą prezentowały się moje pory po kilku godzinach, bo to myślę jest najważniejsze. Także bez zbędnego gadania nakładam podkład BPerfect Chroma Cover. I to jest podkład, którego nie trzeba wiele, żeby uzyskać mocne krycie, także ja nakładam dosyć symboliczną ilość i doklepuję gąbeczką. Uuu, jak gładko wygląda na tej bazie. I nie wiem, czy to już powiedziałam, ale ja domówiłam sobie tę bazę na stronie Ezebra. Nie dostałam jej w paczce, ale właśnie wpadłam na tego TikToka przed nagraniem i zrobiłam zamówienie, szybko doszło, także dzisiaj mogę go zaaplikować. Pamiętajcie o tym, żeby przed użyciem tego podkładu dokładnie odcisnąć z wody gąbeczkę, bo przy takich podkładach zastygających jest to kluczowa kwestia i nieodciśnięta gąbeczka może zrujnować Wam make-up, także to jest bardzo ważne. Ja sama sobie nieraz zrujnowałam tak makijaż, więc musiałam go zmywać, bo niestety wtedy podkłady w połączeniu z wodą od razu przy aplikacji się jakby rozwarstwiają, nie układają ładnie na twarzy, także miejcie to z tyłu głowy, nie róbcie moich błędów. I już właściwie na tym etapie nawet te krostki, które tutaj mam, które się goją um, poniżej ust, bo zjadłam K F C, o czym Wam ostatnio mówiłam, są już nieźle przykryte, także użyję korektora Lumene. Chyba tak to się czyta, co? Dostałam od Was informację, że nie Lumen, tylko Lumene. I to jest Illuminating Highlighter Pen, czyli taki korektor rozjaśniający. Ja sobie zrobiłam już wcześniej swatch, mam go w kolorze dwa medium i wydaje mi się, że powinien być ok. No może jest ciut za ciemny, ale bałam się, że jedynka będzie z kolei za jasna. No ale powiem Wam, że radzi sobie w sumie nawet lepiej niż ten korektor, którego używałam w ostatnim teście. No i widzę, że ładnie się w skórę wblendował, mimo tego, że ten odcień jest dla mnie subtelnie jednak za ciemny, to nie powinnam mieć takiej smugi pod oczami. Nie, jest ok. Następnie strefę pod oczami przypudruję pudrem Hean Fresh Rosy. A resztę twarzy potraktuję nowym dla mnie pudrem i to jest Gosh Prime and Set Powder. Celowo nie zaaplikowałam go jako prime, dlatego że dzisiaj naszym primerem jest ta baza z Nyxa, ale jestem ciekawa, jak podtrzyma, właściwie utrzyma mi podkład. I jest to puder totalnie biały, więc sądzę i mam nadzieję, że będzie transparentny. O wow, powiem Wam, że w połączeniu też z tym Nyxem tutaj podkład i ten puder, który ma taką bardzo cienką konsystencję, bardzo podobną do tego, co serwują nam pudry pod oczy, czyli taką przeźroczystość. Naprawdę tutaj ten policzek wygląda, jakby w życiu nie miał żadnego na sobie pora. No powiem Wam, że w trakcie pudrowania już widzę, że te pory tak czy siak ładnie się wygładzają. I w sumie po przypudrowaniu policzka nie ma pomiędzy nimi żadnej różnicy. Środek twarzy i policzki tutaj wewnątrz przypudrowane, ale boki pozostawiam na razie nieruszone, dlatego że mam do przetestowania jeszcze kremowe konturowanie z Nyxa, nowe stiki konturujące i róże.
których jestem bardzo ciekawa. Ja pamiętam Nyxa z tego sticku konturującego, gdzie był bronzer i taki rozjaśniacz i nie lubiłam tamtego sticku za bardzo, muszę Wam się przyznać, dlatego że po pierwsze ten bronzer nie był do mnie tonacją dobrze dopasowany, a ta część korektorowa była za tłusta, żeby korzystać z niej w formie korektora i też dla mnie za ciemna, zbyt żółta. Teraz mamy dwa kolory, także mam nadzieję, że wstrzelę się i że uda mi się znaleźć idealny dla mnie. Mamy Universal Light i Light Medium, także dla bezpieczeństwa użyję Universal Light. Jeżeli ogląda mnie teraz moja fryzjerka Agata, y, która pytała mnie o ten produkt, to kochana, testuję go teraz dla Ciebie, <laughs> bo też byłaś mega mm, ciekawa, jak on działa. Uuu, zobaczcie, ja myślałam, że ta jedna część będzie bronzerem w innym odcieniu, a tutaj mamy również część rozjaśniającą, tyle że w formie rozświetlacza. A to ciekawe. Na opakowaniu trochę to wygląda tak, jakbyśmy mieli dwa bronzery, jaśniejszy i ciemniejszy. No ale zobaczmy, jak ten bronzer. Nakładam go w miejsca nieprzypudrowane, w niewielkiej ilości na razie, bo nie wiem, czego się spodziewać. Konturuję moją twarz tak jak zwykle. Jest bardzo precyzyjny, jeśli chodzi o ten aplikator, więc to jest fajne, jeżeli chcecie zrobić sobie konturowanie w konkretnym miejscu i jeżeli obawiacie się tego, że jak nałożycie kremowy produkt, na przykład taki wyciskany w tubce, że nie wiem, rozmieści się Wam na całej twarzy, bo nie będziecie w stanie konkretnie w jednym miejscu tego nałożyć. Tutaj tym pisakiem, stickiem jesteście w stanie dokładnie tam zaaplikować produkt, gdzie potrzebujecie. I najpierw rozcieram ten produkt na szyi i widzę, że ma trochę takich ciepławych tonów. Nie jest to taki stuprocentowo chłodny bronzer. Jeśli chodzi o twarz, to najpierw zacznę pędzelkiem, ale myślę, że również na koniec jeszcze doklepię się gąbeczką, żeby mieć pewność, że nie mam żadnych smug. Myślę, że przejdę już na tym etapie do gąbeczki. Jeśli chodzi o aplikację tego produktu gąbeczką, no to znacznie lepiej się rozciera i nie ma żadnych smug. I powiem Wam, że ten kolor w sumie, mimo że dla mnie może ciut za ciepły, bo teraz nie mam na sobie samoopalacza, to mimo wszystko jeszcze do zaakceptowania. To jest taki bronzer, może nie stricte ocieplający, ale coś pomiędzy konturowaniem a ocieplaniem. Mam jeszcze ochotę sprawdzić stick z różami, bo to też jest nowość. I tutaj mamy Wonder Stick w kolorze Honey Orange and Rose, czyli dwie tonacje, ciekawe. Uuu, taka powiem Wam, herbaciana róża z jednej strony, a z drugiej strony faktycznie brzoskwinka. Myślę, że bardziej podoba mi się, jest bardziej uniwersalny ten kolor herbacianej róży, dlatego że jeszcze nie wiem, jaki makijaż zrobię, także przy nim zostańmy.
I też wydaje mi się, że formuła tych sticków się trochę zmieniła, bo ja pamiętam ten stary pierwszy stick z tego, że był dosyć tłusty i nie do końca zgrywał się ze wszystkimi podkładami, a tutaj ta konsystencja jest bardziej taka nie tyle wodnista, co mniej po prostu tłusta. I zobaczcie, jak ładnie się to rozciera. A może wiecie co? Nałożę jeszcze odrobinę tej brzoskwiniowej części. Uuu, ta brzoskwiniowa też bardzo ładna, tak ociepliła mi policzek. Jeśli chodzi o te sticki, to myślę, że ten do konturowania jest ok, chociaż ma cieplejszy bronzer niż się spodziewałam, ale taką petardą must have są te róże, bo naprawdę przepięknie się blendują, nie tworzą plam na policzkach i są przewidywalne, bo jak je rozcieracie, to nie zastygają w trakcie, ani też nie są zbyt intensywne, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze pozostał nam do przetestowania rozświetlacz z tej strony. On ma jakieś takie chyba złote drobinki w sobie. I ja go po prostu wklepię sobie palcem. Jest bardzo delikatny ten rozświetlacz i ma taką bardzo subtelną, rozświetlającą poświatę, ale też nie jest tłusty, też nie oblepia policzka i myślę, że fajnie teraz do tego będą przyklejały mi się kolejne produkty modelujące, także sprawdźmy to. I moje konturowanie wzmocnię sobie teraz takim bronzerem Lumene Natural Glow Bronzer w kolorze jeden Arctic Summer. Nie, na policzku wypada dosyć neutralnie, również to nie jest taki bardzo zimny, siny bronzer. Zresztą myślę, że to już widzicie, jest może nawet lekko cieplejszy od tego sticku z Nyxa. Konturuję też delikatnie nos i delikatnie poprawiam na czole. I tak mój kontur wygląda na ten moment. Przejdę jeszcze do różu i to jest róż również Lumene Natural Glow Blush w odcieniu trzy Nude Glow. On myślę, że tak stonuje mi te róże, które mam teraz na sobie, więc nałożę go w niewielkiej ilości, po prostu zobaczymy, jak działa. O, myślę, że to będzie taki fajny ślubniak, jeżeli poszukujecie czegoś bardzo uniwersalnego, idealnego, czy to na prywatkę, czy na wesele, czy do pracy, na konferencję online. I w ogóle ma taką bardzo miękką konsystencję. Nie jest świecący, błyszczący, ale na policzku wygląda bardzo, bardzo miękko. Przejdę już do ostatniego produktu do modelowania tej marki, czyli do rozświetlacza. I jedna z Was, jak pokazałam Wam te produkty na Insta Stories, napisała mi, że jest to jej ulubiony rozświetlacz i że nie może znaleźć lepszego. Także zobaczymy. To jest Natural Glow w kolorze jeden Luminous Glow, także no nie wiem. Tutaj w opakowaniu wygląda niepozornie, ale może taki jego urok. Połączenie szampańskiego złota z lekko różowymi tonami.
No na policzku wygląda mega, mega gładko. To nie jest rozświetlacz drobinowy, ale też nie nazwałabym go rozświetlaczem jakimś mega perłowym. On po prostu błyszczy, ale bardzo, bardzo mocno zmieloną drobinką. Myślę, że super do takiego efektu mokrej skóry, nawet na nieprzypudrowany podkład. Rozumiem, że takie rozświetlenie może się komuś podobać, chociaż jest takie dość nietypowe. Z takim wykończeniem naprawdę rzadko się spotykam. Ok, kochani, modelowanie twarzy mogę uznać za skończone i teraz przejdę do chyba najbardziej ekscytującej części, czyli do makijażu oczu tymi paletkami. Ok, kochani, w międzyczasie zrobiłam makijaż brwi, na powieki nałożyłam bazę i przechodzę do pierwszej paletki, takiej nudziakowej. Już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Ma dobrej jakości lusterko z tyłu, a prezentuje się w środku tak. Bardzo podoba mi się ten zamysł dwóch jasnych cieni ala matowych beży, bo zarówno jasna karnacja, jak i trochę ciemniejsza, cieplejsza się tutaj odnajdzie. Mamy też czerń, taką co prawda lekko jakby stonowaną, ale myślę, że ogólnie paletka jest bardzo przemyślana i bardzo fajnie skomponowana. Dodatkowo ma taki lekko ciepły, wakacyjny twist, także do opalonej karnacji myślę jak najbardziej. Zacznę sobie od matowego beżu, zaaplikuję go pod łukami brwiowymi. Bardzo miła konsystencja, taka nieoblepiająca powieki. Ok, matowy beż zaaplikowany i żeby nie było, skorzystam z każdej z tych paletek. Nawet mam taki wstępny zarys w głowie, co by tutaj zrobić i zacznę sobie właśnie od tej ciepłej paletki i od cienia Pumpkin, czyli tego lekko musztardowego. Wygląda dokładnie tak jak w opakowaniu i ma sporo właśnie takich musztardowych, ciepłych tonów. Jest jednocześnie lekko przygaszony, nie taki żarówiasty. I od razu będę go gasić na granicach tym ciemniejszym beżem. Wewnętrzny kącik również traktuję tym musztardowym cieniem. I od razu przejdę do tego żółtego. Nałożę go głównie w wewnętrznym i zewnętrznym kąciku. Bezpośrednio też zaaplikuję błysk z tej paletki, czyli cień Golden. Wow! <laughs> Nakładam go bez żadnej bazy, primera, ale przykleja się jak folia. Tego się nie spodziewałam. Zwykle cienie błyszczące w paletkach BPerfect wymagają Nyx Glitter Primera, przynajmniej w mojej ocenie. A tutaj naprawdę robi to wrażenie. Dolną powiekę potraktuję sobie mieszanką tych dwóch cieni i od razu połączę z cieniowaniem góry. I tak to na razie zostawiam. Przechodzimy do drugiego oka. I z drugiej strony będę aplikować cienie z paletki, która robi na mnie chyba wizualnie największe wrażenie z tych czterech, dlatego że ja kocham takie koralowe i różowe historie, w szczególności latem. Ale zaczniemy sobie dosyć zachowawczo, czyli od cienia Shell.
No, tutaj mamy do czynienia z taką przybrudzoną, różaną historią. Raczej w chłodnej tonacji, ale nie bardzo fioletowej, sinej, tylko właśnie nadal z nutką różu. Następnie skorzystam z tego już trochę bardziej neonowego cienia i będę aplikować go na załamaniu w wewnętrznej i zewnętrznej części, łącząc go z tym pierwszym cieniem. Bardzo aksamitna konsystencja cieni, kompletnie nie osadzająca się na powiece, nie tworząca takiej, wiecie, swoistej faktury, tylko dopasowująca się do faktury powieki. Pora, moi drodzy, przyspieszyć nieco bicie serca. Użyję tego różowego cienia. Uuu, to chyba będzie żarówa. <sighs> Widzicie to? Żyję dla takich kolorów, naprawdę. Ten cień w połączeniu, myślę, od razu z tym zaaplikuję na dolnej powiece. I znów dodaję odrobinę tego neonowego, różowego. Wypełniam jeszcze wewnętrzny kącik, a na środek powieki aplikuję błysk z tej paletki. Konsystencja taka sama jak w poprzedniej paletce. Ok, podstawę makijażową, czyli taki wstępny stelaż makijażu mogę uznać za skończony. Przejdziemy teraz do zrobienia kresek, bo z racji tego, że chcę wykorzystać wszystkie paletki, stwierdziłam, że zrobię sobie na tym cieplejszym oku niebieskie kreski, a na tym bardziej różowym zielone i będę posiłkować się pozostałymi dwoma paletkami. Zwilżam pędzelek skośnym mgiełką i skorzystam chyba z tego niebieskiego. Użyję go jak eyelinera. Uuu, jakie to będzie napigmentowane. I właściwie mieszam sobie te trzy niebieskości i sprawdzam, jaki efekt mi dadzą. Chyba najintensywniejszy wychodzi z tego niebieskiego. A wiecie, przegryźć się przez takie żółte cieniowanie to nie jest takie proste, więc to musi być intensywny, mocno napigmentowany cień. Ok, pierwsza kreska gotowa, pora na drugą. I tutaj mamy do czynienia z głównie takimi zgaszonymi, przybrudzonymi odcieniami zieleni. Ale myślę, że jako kreskę zaaplikuję ten w połączeniu może z tym morskim, zobaczymy. I najpierw zacznę od tej cieplejszej zieleni. Dobra, kochani, makijaż oczu mogę uznać za skończony, dlatego że w międzyczasie jeszcze wytuszowałam rzęsy i przykleiłam sztuczne. I tak to się prezentuje. Niby dwa różne makijaże, ale jednak na swój sposób spójne. Dajcie mi znać, która strona jest fajniejsza. Mi chyba bardziej podoba się ta różowa, chociaż ta ciepła myślę, że też ma swój urok i też może się niektórym z Was spodobać. Teraz oddalę Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. A jeśli chodzi o usta, to mam tutaj do przetestowania dwa produkty marki Gosh. Po pierwsze konturówka w takim dosyć ciemnym kolorze zero zero sześć, którą obrysuję sobie usta. Bardzo mięciutka i szybko się nią maluje, też jest mocno napigmentowana. Z drugiej strony mamy taką jakby łopatkę, którą można sobie tę konturówkę rozetrzeć do wewnętrznej części ust. A na to nałożę pomadkę w takim bardziej nudziakowym kolorze, właściwie w kolorze znowu herbacianej róży i to jest zero dziewiętnaście Matte Angel.
Dobra, moi drodzy, usta pomalowane, także makijaż mogę uznać za skończony. Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt osiem, także jest dosyć późno. W każdym razie wrócę do Was około dwudziestej trzeciej na ostateczne podsumowanie. Zobaczmy, co tutaj się zadziało. Jeśli chodzi o podkład i przede wszystkim o pory, bo to jest taka rzecz, która chyba najbardziej mnie interesuje w kontekście makijażu twarzy, to powiem Wam, że na ten moment minimalną przewagę widzę po stronie lewej, czyli po stronie, gdzie nałożyłam tę bazę z Nyxa, bo faktycznie lekko już mój prawy policzek zaczyna się tak jakby kropkować, chociaż mi ogólnie ten efekt nigdy nie przeszkadza, po prostu wtedy mam wrażenie, że skóra wygląda jak skóra i widać, że ma pory. I im więcej czasu mija, bardzo często mam wrażenie, że taki podkład po kilku godzinach, gdzie już są widoczne te pory, wygląda na mnie lepiej niż taki super przypudrowany i matowy na samym początku, także ten efekt mi nie przeszkadza i nigdy nie przeszkadzał, ale z tej strony faktycznie jest bardziej gładko i jednocześnie makijaż też już zaczyna, wiecie, z czasem delikatnie mięknąć, więc nie jestem taka super matowa, a mimo wszystko pory mam bardzo mocno wygładzone, także to zobaczymy, jak to będzie wyglądać po kilku godzinach i myślę, że to będzie niezłe wyzwanie dla tej bazy z Nyxa. A jeśli chodzi o produkty modelujące, bardzo podoba mi się ten róż z Nyxa, myślę, że to jest taki must have, idealna konsystencja, pięknie się blenduje. Jeśli zaś chodzi o ten bronzerowy stick, czyli bronzer i rozświetlacz, to jeżeli szukacie czegoś o lekko cieplejszej tonacji, takiego neutralnego, ale idealnego zarówno do lekkiego ocieplenia tonacji skóry, jak również wykonturowania, wymodelowania, to myślę, że to jest coś dla Was. Rozświetlacz jest dosyć subtelny, co widzieliście na policzku, to zależy od Was, czy ten efekt Wam się podoba, ale wydaje mi się, że ogólnie konsystencja nowych sticków jest lepsza niż tego starego. Jeśli chodzi o Lumenę, to zacznijmy sobie od bronzera. Bronzer ma dosyć ciepły ton. Też jeszcze uważam, że teraz na lato dla mnie jest ok, chociaż zimą może być dla mnie za ciepły i raczej wtedy korzystałabym z niego jako z bronzera stricte ocieplającego, a nie modelującego twarz. Jeśli chodzi o róż, przepiękny, uniwersalny kolor, który też bardzo ładnie, gładko na policzku wygląda, mimo tego, że nie ma w sobie żadnych drobin, to jednocześnie nie jest taki suchy, tępo matowy i nie tworzy na twarzy dodatkowej faktury, tylko pięknie się do niej dopasowuje, wręcz ją wygładzając. A jeśli chodzi o ten rozświetlacz, o którym jedna z Was pisała, że jest jej ulubionym, to ja faktycznie jestem w stanie zrozumieć, że bywają osoby, które lubią taki typ rozświetlenia, chociaż on jest raczej rzadko spotykany. Bardzo gładki, bardzo taki otulający skórę, nie podkreślający niedoskonałości krostek, rozszerzonych porów. Myślę, że to jest taki rozświetlacz upiększający, ale jednocześnie bardzo subtelny. Myślę, że idealny na co dzień do pracy, właściwie na każdą okazję, jeżeli nie lubicie efektu dużych drobin i błysku. Jeżeli zaś lubicie drobiny, no to to może być fajny rozświetlacz jako taka baza pod drobinowy rozświetlacz. A jeśli chodzi o paletki do oczu, to oczywiście najlepiej przetestowałam tę ciepłą, nudziakową oraz tę w różach.
I co do pigmentacji, jakości cieni, ich faktury na skórze, nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń. Też bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie błyski, bo mają trochę inną konsystencję niż te błyski w dużych paletkach BPerfect. Jeśli chodzi o niebieską i zieloną paletę, to skorzystałam z niej w postaci e, po prostu eyelinera i ich pigmentacja bez problemu pozwoliła mi stworzyć kreski totalnie naprawdę bezstresowo, mocne, nasycone. Jeśli chodzi o pomadkę i konturówkę, trochę mam wrażenie, że ta konturówka jest jednak dla mnie za ciemna i wyszło może trochę mrocznie w połączeniu z tym makijażem oczu, ale przyznałam się do tego, że nie chciałam robić po raz kolejny nudziakowych ust, bo tak by było najprościej, więc zrobiłam coś trochę ciemniejszego. Czy Wam się to podoba, to już jest kwestia gustu. Ja w sumie czuję się w tym dobrze i co do pigmentacji tych obu produktów nie mam zastrzeżeń. Także to tyle ode mnie na ten moment. Spotkamy się za kilka godzin, gdzie będę mogła powiedzieć Wam trochę więcej o wytrzymałości tych produktów na mojej twarzy, więc do zobaczenia. Dobra, moi drodzy, powracam do Was. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści jeden i tak prezentuje się makijaż po kilku godzinach. Ja już jestem, słuchajcie, w piżamie i tylko czekałam, żeby dobrnąć do godziny dwudziestej trzeciej i móc się Wam tutaj pokazać. I powiem Wam, że najciekawsze, co się tutaj na mojej twarzy wydarzyło, to właśnie w kontekście porów i tej bazy. I o ile miałam pewne wątpliwości, czy ona zadziała tak, jak ma zadziałać, w szczególności kiedy przypudrowałam twarz i nie widziałam większej różnicy pomiędzy stronami, o tyle teraz mam już pewność, że ona faktycznie działa tak, jak powinna, ponieważ twarz mi się wyświeciła, tak jak zwykle. Mam taki glowy efekt na twarzy, jeszcze nie ma jakiejś, wiecie, patologii, ale z mojej prawej strony stało się to, co się dzieje zwykle, czyli mam taką kropeczkowość na twarzy, po prostu moje pory są bardziej uwidocznione, a z lewej strony, co prawda świecę się, ale te kropeczki są znacznie bardziej subtelne, mniej widoczne i nadal wygląda to tak, jakby coś mi te pory wygładzało, jakby ogólnie z natury były po prostu mniej rozszerzone. Ogólnie co do makijażu twarzy nie mam zastrzeżeń, jeśli chodzi o makijaż oczu, to też nic się nie zmieniło, oprócz tego, że w międzyczasie zdjęłam rzęsy, bo się przytulałam z moimi sierściuchami i w pewnym momencie poczułam, że jeden włosek mi tam przykleił się do paska od spodu i zaczął gilgotać mnie w oko i mówię, nie no, ja się zaraz rozpłaczę, jeżeli ich nie zdejmę, i faktycznie zdjęłam rzęsy i był tam koci włos, także stwierdziłam, że nie będę ich z powrotem przyklejać. I też tutaj te wewnętrzne kąciki, nawet w momencie, kiedy jeszcze walczyłam z rzęsami i miałam je na sobie, mimo tego, że coś mnie tam łaskotało, to kąciki trochę zaczęły mi łzawić. Czułam po prostu, że wiecie, łzy podchodzą mi pod kąciki. I nic się tutaj nie rozmazało, nadal te kreski są widoczne, totalnie nienaruszone. Jeśli chodzi o usta, to tak jak widzicie, błyszczą się teraz, dlatego że nałożyłam błyszczyk.
ponieważ pomadka mi się z biegiem dnia wyjadła. Jeszcze słuchajcie, zamówiłam sobie kebaba. <laughs> Nie jadłam kebaba już kilka miesięcy, ale stwierdziłam, że zamówię sobie kebaba na grubym cieście, więc wyobraźcie sobie, jak go jadłam. Właśnie tak go jadłam. Także wystarczyło nałożyć odrobinę balsamu i wygląda to tak, jakbym te usta zrobiła dosłownie przed chwilą. Także to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Dajcie mi znać, który z produktów najbardziej Was zaciekawił. Zastanawiam się, czy to były właśnie na przykład te cienie do powiek, a może jednak produkty do konturowania, a może właśnie ta gumka do porów z Nyxa. Dajcie mi koniecznie znać na dole w komentarzu. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam bardzo serdecznie. Do zobaczenia już niebawem. Buziaczki, pa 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 pa.